Szanowni Państwo, Gdańsk się zmienia, ale zmienia się też otoczenie Gdańska. Chcielibyśmy, aby w tych zmianach uczestniczyli mieszkańcy. Przypomnę, w tym roku zwiększamy przyszłoroczny budżet, budżet obywatelski, budżet budżetu obywatelskiego z dwunastu i pół miliona złotych na czternaście milionów złotych. Chcemy też wdrożyć nową formę decydowania o sprawach, które dzieją się w mieście, właśnie formę panelu obywatelskiego. Zmiany klimatu to temat, który rozpoczyna, inicjuje właśnie ten proces nowej partycypacji obywatelskiej w Gdańsku. I z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym Państwu podziękować. Podziękować za to, że Państwo chcecie się w tę partycypację zaangażować, że chcecie Państwo wziąć udział w decydowaniu o tym, co w Gdańsku się będzie działo w najbliższych latach, w następnych latach, w jaki sposób będziemy reagować na, na te zmiany klimatu, które są w naszym otoczeniu. Wiem, że jest dyscyplina czasowa. Panel obywatelski ma to do siebie, że ta dyscyplina czasowa jest. Chciałbym jedynie podziękować przy tej okazji zespołowi sterującemu, panu Marcinowi Gerwinowi, panu Maciejowi Kukli, pani Izie Małuszek, pani Sylwii Betli, no całemu zespołowi, nie wymienię w tej chwili, przepraszam was wszystkich, ale ciężka praca za nami. Jeszcze trochę ciężkiej pracy, proszę o więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Zapraszam teraz o przedstawienie Gdańskiego Systemu Odwodnieniowego, jego specyfiki, prezesa Gdańskich Melioracji, pana Ryszarda Gajewskiego.
Ja może będę bez, spróbuję bez, jeżeli, bo mówię głośno, więc jeżeli byłbym niesłyszalny, to proszę powiedzieć wtedy, wtedy się posłużę mikrofonem. Jednak mikrofon musi być dobrze. Dobrze. Proszę Państwa, moim zadaniem jest opowiedzenie Państwu o specyfice systemu odwodnieniowego. To jest taki wprowadzająca prezentacja tak naprawdę do tych trzech tematów, którymi, które będą dotyczyły panelu obywatelskiego. Układ hydrograficzny Gdańska, czyli mapa wszystkich wód w Gdańsku, jest dosyć skomplikowany. Mamy do czynienia na terenie Gdańska z potokami, z rowami melioracyjnymi, z kanałami, kanalizacją deszczową. To wszystko tworzy mapę wód, którymi płyną wody, wody powierzchniowe, wody deszczowe w Gdańsku. Lepiej to widać na takim schemacie, na którym Z którego wynika, że większość potoków gdańskich wpływa do Martwej Wisły i ta Martwa Wisła wprowadza wody do Zatoki Gdańskiej. Tylko potok Oliwski prowadzi swoje wody bezpośrednio do Zatoki Gdańskiej. Oczywiście mamy do czynienia takie główne, czy najbardziej, można powiedzieć, istotne potoki to właśnie potok Oliwski, potok Strzyża, który przepływa przez Wrzeszcz wraz z dopływami, i potok Oruński, który wpada do kanału Raduni, a następnie do, do Martwej Wisły. Ale też, co warto powiedzieć, gdańskie melioracje w imieniu Gminy Miasta Gdańska nie administrują wszystkimi wodami na terenie Gdańska. Inni administratorzy to między innymi Rejonowy Zarząd Gospodarki Wodnej czy Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych. Tak? To, co tym, czy, czym my administrujemy, to jest na takim kolorze jasno, jasnozielonym zaznaczonym. E, proszę Państwa, tu na tej, na tej tabeli, na tej tabeli e, e, jakby przedstawiamy Państwu różne elementy systemu odwodnieniowego po to, żeby pokazać skalę tego systemu. Tak? Między innymi mamy do czynienia z siedemdziesięcioma ośmioma kilometrami potoków, rowy melioracji szczegółowej sto sześćdziesiąt osiem kilometrów, różnych budowli ponad tysiąc, zbiorniki retencyjne czterdzieści dziewięć sztuk. Administrujemy również kanałem Raduni. Widzą Państwo ponad sześćset kilometrów kanalizacji deszczowej na terenie miasta, ponad osiemnaście tysięcy wpustów ulicznych, które muszą być utrzymywane i czyszczone. Zagrożenia powodziowe. Mamy do czynienia też, Gdańsk jest na tyle specyficznie położony, że mamy do czynienia z różnymi zagrożeniami powodziowymi. Tak, najpierw można powiedzieć zagrożenie wynikające właśnie z, z nawalnych deszczy, z bardzo dużych opadów, ale również zagrożenia związane z wodami roztopowymi, czyli z, z bardzo silnymi na przykład roztopami, które, które w okresie wiosennym mogą się zdarzać, ale również mamy do czynienia z zagrożeniem wynikającym z położenia nadmorskiego, czyli sztormy i wezbrania, wezbrania morza. Tak? Również zagrożeniem są na przykład też podtopienia czy powodzie wynikające z możliwych zatorów w tym systemie przeciwpowodziowym.
No i tutaj no, trzeba nawiązać do tego, co się wydarzyło w połowie lipca, czyli tu właśnie się zmaterializowało to zagrożenie związane z bardzo silnymi opadami i też chciałem Państwu pokazać skalę tego zjawiska. W dniu czternastego lipca w ciągu czternastu godzin na metr kwadratowy spadło sto sześćdziesiąt litrów wody. Tyle wynosi, proszę Państwa, dwumiesięczna średnia norma opadów w regionie, czyli, czyli spadło w ciągu no, czternastu godzin tyle, ile normalnie spada w ciągu sześćdziesięciu dni. Tak? My e, też metodami statystycznymi zostało policzone prawdopodobieństwo dla takiego opadu, tak? Prawdopodobieństwo, dla jakiego taki opad wystąpi. I to ten opad, który wystąpił, jego prawdopodobieństwo to jest raz na pięćset lat. Takie jest prawdopodobieństwo wyliczone metodami statystycznymi, co obrazuje ten wykres. Dodatkową trudność w Gdańsku powoduje układ wysokościowy. Mamy do czynienia z dolnym tarasem i górnym tarasem. Różnica, między, różnica wysokości między tymi tarasami to jest sto, a nawet więcej metrów. I to wszystko, proszę Państwa, się dzieje na odcinku około czterech do pięciu kilometrów, czyli na odcinku czterech do pięciu kilometrów potoki spływają z wysokości ponad stu metrów na wysokość poziomu morza. Widzimy również, że, że te potoki napotykają przeszkody po drodze, co też nie ułatwia zarządzania ochroną przeciwpowodziową. No i temat, temat panelu, czyli obszar Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Widzimy, że Trójmiejski, na obszarze Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego mamy do czynienia ze zlewniami dwóch potoków, dwóch istotnych potoków, czyli potoku Oliwskiego i potoku Strzyża. Oba te potoki przepływają przez Trójmiejski Park Krajobrazowy. Potok Strzyża na terenie Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego również przepływa przez rezerwat Dolina Strzyży. Zlewnia potoku Strzyża, tutaj Państwo widzicie, Proszę, oj, tak, to jest Oliwski. Zlewnia potoku Strzyża, proszę Państwa, stanowi, stanowi właśnie potok Strzyża oraz dopływy, między innymi potok Jasień i on rozpoczyna swój bieg, potok Strzyża rozpoczyna swój bieg na górnym tarasie, następnie przepływa przez obszar Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego i tak jak widać na tej, na tej mapie, również to jest spora, bardzo duża zlewnia, czyli, czyli z bardzo dużego obszaru również dopływa, wody dopływają do, do tego potoku. Zlewnia potoku Oliwskiego, to o tym też bardziej szczegółowo będzie mówił potem pan Roman Branicki, z czego wynika taki układ, jaki dzisiaj funkcjonuje. To jest pewien układ historyczny, ale tu, tu również podobnie jak dla zlewni potoku Strzyża, potok Oliwski rozpoczyna swój bieg na tarasie, na górnym tarasie, następnie przepływa przez Trójmiejski Park Krajobrazowy i też widzimy, że tak naprawdę większość tego potoku przepływa przez, przez tereny zielone, przez obszar Trójmiejskiego Parku, czyli wody, czyli opady, które spada, opad, który, który spada na teren Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, właśnie dopływa do tego potoku i z tym opadem też musimy sobie poradzić. Proszę Państwa, też warto powiedzieć, ponieważ bardzo często, czy jakby w ogóle podczas tego panelu będzie mowa o, o retencji, tak, o zdolności retencyjnej. Ta zdolność retencyjna jest rozumiana czasami w różny sposób. Tak. Ja bym chciał powiedzieć o, ja bym chciał powiedzieć o, o, o rozumieniu w, w, w rozumieniu w kwestii ochrony przeciwpowodziowej, tak? To znaczy, jak rozumiemy zdolność retencyjną? Generalnie zdolność retencyjna to zdolność gromadzenia zasobów wodnych i ich przetrzymania w określonym czasie. I tu na tym, na tym schemacie mamy zbiornik retencyjny i widzicie Państwo ten poziom zaznaczony na niebiesko. To jest normalny poziom piętrzenia. To jest w zbiornikach retencyjnych, które mają funkcję ochrony przeciwpowodziowej, zbiorniki na co dzień jest utrzymywany ten normalny poziom piętrzenia. W sytuacji, kiedy dopływ wynikający na przykład z opadu jest większy niż możliwość odpływu z tego zbiornika, ten poziom zaczyna nam rosnąć i rośnie do poziomu maksymalnego.
Różnica pomiędzy wysokości, pomiędzy poziomem normalnym a poziomem maksymalnym razy powierzchnia tego zbiornika, to jest, mówiąc tak trochę w uproszczeniu, zdolność retencyjna tego zbiornika. To, co z punktu widzenia ochrony przeciwpowodziowej ten zbiornik może e, e, zgromadzić. Czyli e, reasumując i tak już na, na zakończenie, właśnie to chciałem, e, na tym chciałem zakończyć, że z punktu widzenia ochrony przeciwpowodziowej zdolność retencyjną posiadają wyłącznie zbiorniki tak zwane zaporowe, czyli zbiorniki, które mają możliwość piętrzenia wody, czyli zbiorniki, nie, stawy, zbiorniki, które na co dzień, znaczy nie mają takich budowli piętrzących, one z punktu widzenia ochrony przeciwpowodziowej nie są istotne, tak? One nie gromadzą wody w przypadku takich większych opadów, tak? Czy w ogóle opadów. Dziękuję Państwu.